Łukasz, Matko! To tak dobre smakowe. Zapraszam Was na vloga, co jem przez weekend, bo u mnie weekendy zazwyczaj to są takie trochę odstępstwa od diety. W sensie, to nie jest tak, że ja specjalnie z takim celem wchodzę w weekend, że dobra, teraz jem trochę mniej zdrowo i jem po prostu wszystko, co mi wpadnie w ręce, tylko po prostu w weekend trochę więcej czasu spędzam poza domem. Nie jestem taka zorganizowana jak w dni robocze. Zobaczymy, jak to będzie w ten weekend. Bardzo też dbam o ilość warzyw, błonnika, białka, tłuszczu, o pełnowartościowe, odżywcze posiłki, ale nie aż tak bardzo jak na redukcji, no bo wiadomo, na redukcji nie mogłam sobie pozwolić na na przykład jedzonko na mieście. Teraz po prostu sobie korzystam. Zdrowy balans, klucz do szczęścia na całe życie. Piątek, godzina trzynasta. Zaczynamy sobie śniadankiem z takim pięknym szpinakowym omletem. Tutaj ja i kwiat, ponieważ nagrywałam odcinek i musiałam mieć coś ładnego, zielonego w tle. Mój piękny omlecik. Standardowo, jak wiecie, ja zawsze z rana jem dosyć późno śniadanie. Rano po prostu garść orzeszków, brazylijskie, włoskie pekan, do tego kawusia, dużo wody. A śniadanie jem dopiero później, bo jakoś tak lubię. Taki system sobie wyrobiłam, że śniadania jem jak skończę połowę pracy i właśnie tą przerwą jest śniadanko i potem działam sobie dalej. Słuchajcie, jedziemy do księgowej. Zjadłam sobie ciacho. Chwilę popracowałam, ostatnio to w ogóle potrafiłam przy pracy nad e-bookiem pracować w tych kawiarniach po sześć godzin na przykład. A dzisiaj byłam jakieś tam dwie i pół, więc jeszcze git. Lecimy do księgowej odnośnie mojej działalności rozmawiać. Nie ma co, żebym sobie zaprzątała sama głowę tymi podatkami, kosztami, odprowadzeniami. Let's go. Jak potrzebuję sobie dostarczyć na mieście jakieś y, jedzenie, to zazwyczaj jogurt pitny proteinowy i kabanosy. Takie małe paczki drobiowych z Tarczyńskiego. Ogólnie one w skład mają też taki, wiecie, taki sobie. Yy, tutaj na przykład jest cukier, co mnie osobiście bardzo wkurza, bo jak kupuję sobie kabanosy, no to po co tam ten cukier, ale no on już teraz jest wszędzie. Kwestia tego, że mam świadomość, no a że nie ma innych kabanosików, no to biorę te. Zjem sobie i jedziemy od razu na nogi. Nie, nie chcę wracać do domu, bo się zasiedzę i znowu będę szła na trening o osiemnastej, ja tego chcę uniknąć. I tak już mamy jakoś siedemnastą zaraz, więc jem sobie i pojedziemy.
Darkness. Whiskey sour in your breath, don't want you any less. Ribbon bitten by your teeth. Turn me around, me too. Turn me around, Whiskey sour in your breath, don't want you any less. Ribbon bitten by your teeth. Turn me around, me too. Turn me around, me toasty. Whiskey sour in your breath, don't want you any less. Ribbon bitten by your teeth. Turn me around, me too. Turn me around, me.
Pocinałam się dwa i pół raza, widziałeś to? Tak? Widziałeś to? Słyszę. Po tej siłowni jestem tak głodna, że aż wkurzona. Naprawdę, po prostu słuchajcie, lepiej na mnie uważać. Pokażę wam po prostu na szybko. Bułeczka z awokado, rukolą, serem. Nie pamiętam, kiedy jadłam bułkę. Muszę zobaczyć, chyba jestem przed okresem, bo te nerwy i ta ochota na bułkę. Ja naprawdę nie pamiętam, kiedy ja zjadłam bułkę, kiedy sama tak po prostu kupiłam i zjadłam bułkę. Do tego serek wiejski oraz w aucie już zaczęłam jeść, bo myślałam, że z głodu umrę. Paczka gryzali. Wstałam pół godziny temu, o ósmej trzydzieści, mamy już dziewiątą i to ogarnianie się na spacer zajmuje mi tak dużo czasu zawsze, nie wiem dlaczego. Nie wiem, co takiego robię, ale dobra, słuchajcie, jestem już ubrana, lecimy na spacer, mimo że nie ma ze mną dzisiaj Mijeczki, ponieważ jest z rodzicami na domku innym, to idę na spacer, bo chcę dzisiaj z rana pracować, a wiem, że pracowanie z rana od razu po przebudzeniu, bez jakiegokolwiek ruchu, źle się kończy. Więc mimo, że chcę wszystko jak najszybciej skończyć, to lecimy po prostu się przejść. Jestem ciekawa, czy w sobotę będzie dużo ludzi, bo ja szczerze mówiąc, jak chodzę na spacery, to nie lubię mijać dużo ludzi. Tak mam, więc oby ich nie było. Nie no, żartuję, mogą być. Nie pobiję ich. Może. Ale jeszcze najpierw oczywiście woda, tym razem z kubeczka. Sok z cytryny, szczypta soli, ocet jabłkowy. Mm. No, stawia na nogi. Lecimy. Wróciliśmy po spacerze. Ja, słuchajcie, zjadłam sobie standardowo garść orzechów i zaczęłam pracę. Dzisiaj mam do zmontowania rolkę, którą już zmontowałam i dodałam. E, rolkę na niedzielę jeszcze dzisiaj zmontujemy i montujemy film na jutro. Z tym filmem może być trochę więcej roboty, więc chcę to już zaraz zacząć. Obiecałam sobie, że zrobię sobie płatki. Czuję się tak dzisiaj dziwnie. Ten spacer trochę mi pomógł, ale też nie jakoś bardzo. Takie chmurkowe, piękne, już długo w ogóle płatków nie robiłam. A kiedyś jeszcze jak mieszkałam w starym mieszkaniu, to potrafiłam robić je sobie codziennie. W ogóle bardzo przyjemna sprawa, taka, wiecie, fancy się człowiek od razu czuje. Czuję się tak nie do końca dobrze, w sensie chyba jestem faktycznie przed tymi babskimi dniami, tak jak wam wczoraj chyba mówiłam, bo taką mam jakąś dziwną cerę, łuszczyła mi się wczoraj skóra na policzkach, jestem jakaś taka zamulona. Mam mega, ale to mega duży apetyt. Ach.
Myślę, że z dobre dwie godziny sprzątałam, więc jemy bardzo szybkie, słuchajcie, śniadanie, bo jestem dosłownie przed treningiem, zjem to i od razu wychodzę. Dokończając, jestem przed treningiem, więc po prostu jem sobie awokado całe z dwoma jajkami sadzonymi, bo nie chcę jeść więcej, żeby się po prostu nie zapchać przed. Naprawdę mam dzisiaj taki dzień, że czuję się ze sobą okropnie. A fakt, że dopiero po treningu zrobię sobie prysznic, umyję włosy i się ogarnę, trochę mnie irytuje. Nie lubię treningów robić w weekend, bo właśnie chciałabym już od rana mieć taki luz, być ogarnięta. Jeżeli będę chciała nagle gdzieś pojechać, to po prostu wchodzę i jadę, a teraz wiem, że do momentu, w którym porobię coś fajnego, dzieli mnie trening, całe ogarnianie się w domu, robienie obiadu, to trochę dużo zajmuje ogólnie. Nie miałam się na to ochotę, ale dobra. Zobaczymy, słuchajcie, jak to nam pójdzie dzisiaj. Dacie wiarę, że jest mi tak niedobrze, było mi tak niedobrze, że musiałam wyjść z treningu i tak nie miałam dzisiaj robić jakiegoś mega mocnego, ponieważ miałam ostatnio problem z kolanem ee, i robiłam taki adaptacyjny po powrocie, ale no słuchajcie, jest mi strasznie niedobrze i ja myślę, że to są jakieś niedobory po prostu. Ewentualnie piję ostatnio dużo wody z kranu ee, i ona no nie ma za dużo wartości mineralnych, więc kupiłam sobie muszyniankę, bo ona, słuchajcie, jest najlepsza, podobno jak się doinformowałam. Z mojego researchu wynika, że ma najwięcej wapnia, więc kupiłam sobie muszyniankę. Do tego elektrolity, ale nie wiem, jak macie jakieś inne do polecenia, to dajcie mi znać, bo te mają oczywiście cukier, jak wszystkie. I na poprawę humoru, nie wiem, czy wy kojarzycie takie paluszki Kiri. Kupiłam sobie i powiem wam, że od razu mi jest jakoś tak lepiej, naprawdę. Te, te takie śmietankowe właśnie serki Kiri kiedyś się za dzieciaka jadło, z takimi paluszkami. Miałam mega ochotę. Tylko przekąska morwa biała, bo dużo żelaza i błonnika. Też żelazo to jest coś, co no, czasami nam może kobietom szczególnie brakować, więc to w ogóle jest mega słodkie. Ja musiałam sprawdzić, czy na pewno nie ma cukru, ale nie ma, to jest sto procent morwa suszona. Bardzo fajna sprawa, bardzo to jest pyszne. Spróbujcie, jak nie jedliście.
Ja już wykąpana, ale bez zbędnego jakiegoś wylewnego komentarza. Tak wygląda mój posiłek. Pół opakowania kaszy gryczanej, szybka mizeria z jednego ogórka, papryka, rukola, dwie parówki z kurczaka z dobrym składem, dwa jajka i tutaj trochę serka śmietankowego i idę się zajadać.
Want me, but be careful not to need me. Hearts will
Niedzielna, poranna śniadania. <laughs> Serek wiejski wysokobiałkowy, dwie parówki z kurczaka, ser naciowy, marchewka, papryka, tego było więcej, ale już podjadłam, dwa jajka sadzone. Miałam cudowny humor, wczorajszy wieczór spędziłam nad morzem i nie pamiętam, czy coś jadłam, chyba loda i piłam wodę kokosową i już tego nie nagrałam. Musicie mi wybaczyć, że ten vlog jest taki chaotyczny, ale no ja w weekendy jestem bardziej przyzwyczajona do montażu, bo dzisiaj właśnie dodaję film, niż do nagrywania, bo zazwyczaj w weekend nie nagrywam. No więc sorry. Nadrobimy sobie jutro. Cał- całym rzetelnym dniem jedzenia od rana do wieczora z fajnymi przepisami. Dzień dobry. Obiecałam dzisiaj vlog i coś dobrego do jedzenia. Zaraz się zbierzemy, pojedziemy na zakupy. Mam nadzieję, że zdążę. Powiem wam, że strasznie się nie wyspałam. Mamy godzinę dziesiątą. Eee, pff, no naprawdę ciężko było mi wstać. Musiałam od razu umyć głowę, żeby jakkolwiek się rozbudzić. Zrobię sobie maczę, trochę później kawusie. Pewnie się rozbudzę. Pojedziemy na zakupy. Będziemy dzisiaj dobre rzeczy jeść. A plus dzisiaj prawdopodobnie jest dzień, kiedy zakładam firmę. Mam o piętnastej trzydzieści spotkanie z księgową. Muszę tego czasu kilka rzeczy zrobić. Chodzę od rana, w uśmiech ubrana, taki mam mood. Kolejna zmiana, ja to dżinsiara, taka piosenka mi chodzi od rana. Włoski umyte, cieszę się bardzo, dziesiąta trzydzieści idziemy się dać do kompa, bo ja to w ogóle powinnam już być w połowie dnia, jest na początku, ale naprawdę, jeżeli ja czuję, że potrzebuję snu, to ja po prostu sobie ten sen daję. I tak zrobiłam tak, że w sumie od tej ósmej, bo się jakoś właśnie ósma zero zero obudziłam, do dziewiątej to wiecie, to było takie przebudzanie się, że co dziesięć minut miałam ustawiony budzik, więc zasypiałam na dziesięć minut, budziłam się, próbowałam się rozbudzić. No, czasami wyjściem jest po prostu wstanie, ale z perspektywy osoby, która pracuje w domu, wiem, że jak ja nawet wstanę taka zamulona, to bardzo dużo energii mnie będzie kosztować, żeby się rozbudzić, nawet teraz jest ciężko, więc ja wolę pospać dłużej, ale mieć energię i być bardziej produktywna. Lecimy do laptopa, siadamy. Matko, ledwo to wtargałam, słuchajcie, dwie wielkie paczki z GymBeama. Uff. Nie wiem, dlaczego w dwóch przyszło, chyba już za dużo po prostu zamówiłam. Zaraz sobie to otworzymy, ale jestem zmachana. Dobra, ale ja chcę koniecznie zobaczyć, To cudo, to tutaj będzie, bo to jest y, krem z migdałów z kokosem i białą czekoladą. Wcześniej miałam chyba inny, jakiś jagodowy, one są przepyszne. No słuchajcie, tego tutaj jest tak dużo takich fajnych rzeczy. O, moje ulubione orzeszki brazylijskie, szoty kolagenowe, one są przepiękne, jak to pięknie wygląda. Torba na siłownię, e, tutaj mamy water loss, coś, co ja teraz w wakacje chciałabym używać, bo nie lubię, jak ta woda mi się w organizmie zbiera. Jestem ciekawa, czy po tym zauważę jakąś różnicę, szczególnie przed okresem, bo wiecie, jak to jest, zresztą nawet mówiłam chyba. Torba na siłownię, no nie, no naprawdę to jest z tego... Czy to nie jest torba? Tak, to jest torba na siłkę, ale mamy też fajne ciuszki. Oh my god, dobra. Najpierw bierzemy, gdzie jest ten krem? Najpierw ciebie bierzemy, słoneczko, najwspanialsze. Mm. Patrz na konsystencję, to jest hit. Dobra, testujemy. To jest przepyszne, ale jeżeli bardzo lubicie taki mocno słodki posmak takiej typowej pasty, gdzie nie czuć aż tak orzechów, to bardzo polecam Wam z nerkowców brać wszystkie takie masła. To jest z migdałów i tutaj no, czuć bardzo te migdały. Jest mniej słodkie niż tamta poprzednia pasta, bo tamta właśnie była na nerkowcach.
Jest też informacja tak, że jeżeli miałeś zawieszoną przez pięć lat, to
Świetnie się bawię. Słuchajcie, jeżeli chodzi o śniadanie, to powiem Wam tak, jest godzina trzynasta. Ja za dwie godziny mam być u księgowej. Chcę nagrać kilka rzeczy, dopiąć kilka szczegółów związanych z tą działalnością i mm, kwestię, którą pominęłam dzisiaj rano, odwiedził mnie znajomy, bo oddał mi słuchawki, które zostawiłam w aucie i zrobiłam mu śniadanie, które zjadł połowicznie. Zostały mi dwa tosty z jajkiem, dos-, dosyć sporą ilością sera i pomidorami. Nie jest to najbardziej odżywcze śniadanie, a ja lubię, kiedy moje śniadania są odżywcze i są pełnowartościowe, ale z racji, że po prostu brak czasu i, i nas gonią, to sobie to po prostu odgrzeję. Czyli mamy tutaj dwa jajka, dwie kromki chleba tostowego, e, trochę sera mozzarella i pomidory. Pewnie będzie już teraz nie aż takie smaczne, jak było na ciepło, ale no cóż. Mm. Codziennie piję sobie kolagen. Zmieszam go sobie z błonnikiem. To jest w ogóle moje ostatnio ulubione picie ever. Te dwa kolaby po prostu tak dobrze smakują, że jestem w szoku. Jeżeli mam śniadanie trochę mniej obfite w warzywa, to y, tym bardziej ten błonnik sobie z rana dawkuję, więc weźmy sobie jakiś kubeczek. Błonnik to jest mega, ale to mega istotna rzecz, o której bardzo mało się mówi. Bardziej się ludzie skupiają na podaży białka w ciągu dnia, która też jest ogromnie ważna, ale mało się mówi o błonniku. Tego błonnika jest całkiem sporo w moim foodbooku Odżywczym foodbooku dwadzieścia pięć białkowo-tłuszczowych przepisów z podanym makro oraz właśnie wypisanym błonnikiem, co zdarza się dosyć rzadko. Jeżeli macie ochotę, to wystarczy wejść na stronę marcia healthy kropka p l. Dodatkowo w cenie e-booka dostajecie taką pigułkę wiedzy, jak komponować własne odżywcze posiłki. Bo nie chciałam, żeby to wyglądało tak, że kupicie e-booka i, i dobra, macie te dwadzieścia pięć przepisów, korzystacie z nich, korzystacie i co dalej. Tylko żebyście sami pojęli wiedzę na temat, jak samodzielnie takie posiłki komponować. O Jezu, przepyszne, słodziutkie. Prezentuje się tak, odgrzane grzanki i słuchajcie, dzisiaj jednak nie zakładam firmy, tylko jutro.
Ogóreczki z działki mojego taty.
Nie wiem, czy ja w ogóle mówiłam, że to zakładam dzisiaj, ale przełożyłam na jutro, bo dzisiaj mam urwanie głowy i chcę się ze wszystkim wyrobić i też nie chcę iść taka zestresowana i robić tego na szybko, bo dla mnie jest to po prostu takie moje kolejne małe osiągnięcie, kolejny nowy etap, więc chcę to zrobić sobie jutro. Ale słuchajcie, zamówiłam na ostatniej promocji, chyba już dosłownie z miesiąc temu, sukienkę z Noszę Sztukę. Pewnie kojarzycie, dziewczyny, co to jest. Zamówiłam sobie białą, długą sukienkę na ramionczkach. To, że ona przyszła akurat dzisiaj, nie może być wyjątkiem, bo ona przyszła około dwa tygodnie później niż powinna. Bo mieli tam urwanie głowy, jakby, no rozumiem. I akurat przyszła dzisiaj, co dla mnie jest takie, no słuchajcie, to znaczy, że jutro muszę ją ubrać i jutro celebrować w niej, więc idziemy ją odebrać do paczkomatu. E, potem jedziemy od razu na zakupy spożywcze, bo chcę to już mieć za sobą, z głowy pokażę wam w domu, co pewnie kupiłam. E, I wtedy działam z kontentem, jem obiad, lecę na siłkę i taki jest plan. Let's go!
By your teeth. Turn me around, need to, turn me around, need to.
Kiedyś lubiłam zakupy, szczególnie na redukcji bardzo lubiłam zakupy robić, teraz nie chce mi się cały czas. Ale idziemy, bo serio, jak nie mam zakupów, to jem o wiele gorzej, mm, bo jem na mieście, a chcę jeść jak najwięcej w domu, więc let's go. W ogóle słuchajcie, jestem tak pogryziona przez yy, komary, że ja wyglądam, jakbym miała coś nie tak w ogóle ze skórą. Mam tak pogryzione nogi. Dramat, chyba w nocy miałam komara w pokoju. Nie wiem, czy chcę ją dzisiaj ubierać, czy jutro mierzyć, bo no jest to dla mnie taka, wiecie, no cieszę się po prostu, że przyszła. Tutaj piszę, to nie przypadek, że trafiły właśnie do ciebie, prawo przyciągania. Dobro wraca. No to, że to dzisiaj przyszło, mówiłam wam.
Oj, materiał porządny, ale dosyć gruby. Słuchajcie, chyba wbijemy się w nią od razu. No. <laughs> Jeżeli mam być szczera, to trochę mi przykro i trochę się zawiodłam, bo jest to rozmiar M na L, a jest tak ciasna, że nie wiem, czy jestem w stanie gdziekolwiek w niej pójść. Od dołu nie mogłam jej założyć, dopiero od góry się udało. E, tutaj moje piersi są bardzo spłaszczone, co mi się również nie podoba, bo nie wygląda to po prostu dobrze i bardzo się tutaj ten materiał wrzyna. Dam jej szansę, też mam złą bieliznę podubraną, bo, bo cała mi się zrolowała. Dam, dam jej szansę, ale też może dlatego, że ubrałam, że wzięłam sobie białą, czyli jest taki kolor może bardziej wymagający, nie wiem. Ale no wyobrażałam sobie to inaczej, bo tutaj jestem bardzo spłaszczona i szczerze nie podoba mi się to. Um, nie wiem, dzisiaj nie mam dnia, żeby nad tym myśleć, więc po prostu ją ściągam i zobaczymy. Nie ma tego jakoś dużo. Zaczniemy sobie standardowo rukola, natka pietruszki, świetne źródło witaminy C, dwie papryki, bo ogólnie bym wzięła więcej, ale nie było jakieś takie ciekawe, więc po prostu dokupię z czasem. Dwa razy serek wiejski, jogurt grecki, bardzo lubię, super źródło tłuszczu, fajny dodatek do czegoś, tak samo śmietanka czasami do obiadu wlatuje. Tutaj mamy trzy kiwi oraz standardowo moja ulubiona marchewka. Łosoś dzisiaj na obiad, kiełki jarmużu oraz ciecierzycy. Skery, wybieram te z Pilosa, bo nie mają cukru, mają słodziki, więc najlepsze będą te naturalne, ale to jest dla mnie taka forma deseru. Serek bieluch, marchewka, kiwi, standardowo mleczko i muszynianka, bo podobno jest najlepszą wodą. Ogólnie bardzo małe te zakupy, szczerze mówiąc. Ale dlatego, że też mam zamrożonego kurczaka, mam zapas jajek, to są takie rzeczy, które głównie jem, plus wolę robić częściej na bieżąco zakupy, bo czasami są takie dni, że potrafię tylko śniadanie zjeść w domu, a resztę gdzieś na mieście albo u kogoś. Rybka się smaży, tutaj mam cukinię z działki, dwa ogórki z działki, marcheweczki już z Lidla, ale jeszcze już niedługo będą też z działki i tutaj zrobimy sobie mizerię. Mamy jeszcze trochę kiełków. Tak się prezentuje finalna całość. Idziemy, słuchajcie, zajadać. Zrezygnowałam z marchewki, bo byłoby tego za dużo. Dodałam rukole, kiełki, kasza gryczana, sporo ryby, mizeria z cukinią, do tego wszystkiego natka pietruszki i pestki dyni. Nice.